Chodźmy, podprzejdźmy się gdzieś, zobaczymy. Dołącz, to będę mówił. Bo mam kilka rzeczy do przekazania. Na, na przykład to, że jutro będę w Nakle, bo ja jutro chcę do Nakła jechać rowerem. Co? Nagrywać pociąg na kanał, żeby jeszcze nagrać, zanim walną zakaz fotografii.
A zakaz fotografii ma być kiedy?
Nie wiadomo, czy w ogóle wejdzie, bo to jest dosyć kontrowersyjna ustawa.
Patrz, jak ładnie wyszło.
No.
I'm queen.
Dzisiaj z Filipem byłem u mnie. I zrobiłem aż trzy transmisje na żywo. Około trzepaku na razie.
Nie no, przepięknie to wyszło.
E, można się przejść albo nie wiem. Ja czekam, aż ktoś dołączy. Na razie
I'm queen.
będzie rewatch oczywiście z tej transmisji, rzecz jasna. O, dzisiaj odpowiadałem na pytania na transmisji. Dobry. Jak Q and A sobie zrobiłem dzisiaj, jak byłem u siebie w domu. Ale żegluga to jest jedna z lepszych szkół, tak szczerze. Ty nie my, ty nie będziesz miała prze... A ty za rok w której klasie będziesz w roku szkolnym dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery? Co? Dobra.
To jestem w ósmej.
Teraz?
No.
No to, no to nie masz farta.
Dlaczego?
Bo będą obowiązkowe testy sprawnościowe na W F ie. Nie na oceny, ale będą obowiązkowe testy sprawnościowe. Marta ma przerąbane, bo ona będzie w piątej klasie, nie? A będą od nich wymagali skoków wzwyż, odbijania piłką, rzucania piłką lekarską, biegania w, w sztafecie.
A ja chcę takie coś.
W szkole śred-, w szkołach średnich też tak będzie. Ale w szkole zawodowej prawdopodobnie nie. Chociaż nie wiem.
Tu nie jest tu, jest tu. O.
Witam serdecznie. Po prostu widzę, że nikogo nie ma, więc po prostu ro-, będzie rewatch tej transmisji dostępny na moim kanale. Możecie obstawiać w komentarzach wynik meczu Polska-Albania, jak i Polska-Belgia w siatkówkę. Ja obstawiam wynik jeden jeden bądź dwa dwa w zaciętym meczu Polska-Albania, Polska-Belgia trzy jeden, trzy zero dla naszych. A wy obstawiacie wyniki. Widzimy się niebawem. Do zobaczenia wkrótce.